Witam was wszystkie byczki, z tej strony Adrian Clarson.
Witam was wszystkie byczki, z tej strony Adrian Clarson.
Scary Teacher wjeżdża na pełnej, bo dawno go nie było, więc trzeba to nadrobić straty. No i co ja mogę wam więcej powiedzieć, byczki? No, no tam jakiś like, tam jakaś subskrypcja, tu jakiś tam komentarz. No i zobaczmy, co ta babcia ma tam dzisiaj ciekawego w zanadrzu. Dobra, coś z trampoliną ma być podobno.
Hmm. Oh, I'm so excited to go on the trampoline today. So much fun. Oh, the sun will be shining down. Francis and I jumping away. Oh, love will
No poskakałbym sobie na takiej trampolinie, nie powiem.
definitely be in the air.
Szczególnie takiej wielkiej, że masz, wiesz, pasy przypięte i w ogóle możesz skakać wysoko.
Oh, and most of all, a perfect world with no bratty kids around.
Babcia tam się mówi bez, bez dzieci, ale oczywiście no my się wpierdzielimy na imprezę, no bo zawsze to robimy.
Oh.
Więc no dzisiaj nie będzie inaczej. Zdecydowanie nie. Czemu nie ma muzyki? O, jest już dobra muzyka, wszystko się naprawiło. Nie ma problemu. Lecimy na pełnej. Co jak co, jednak trampolina powinna być gdzieś na zewnątrz, więc zakładam, że gdzieś będzie tutaj z tyłu. No i jest, no. No i jest. Mogę sobie na nie poskakać? Powiedzcie, że będę się na nie odbijał. Jak nie będę się na nie odbijał, to to jest scam aktualnie, nie? Powiedzcie, że będę mógł na nie skakać. No. No, no, no żal, no. No żal. A mogę drabinę położyć? Nie wiem, coś będzie fajnego? E, no, taka bieda, no. Taka bieda trochę, że tak powiem, no. To drabino, postój sobie tutaj. Czemu nie mogłem tutaj przejść? To jest jakiś niewidzialny... Jakiś niewidzialny hitbox tu jest.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in every.
No dobra, nieważne, nieważne, nie, nie, nie wnikam, nie wnikam tutaj. To ty... O, babciu, hello. Przez okno nie możesz przejść, prawda? No właśnie, nie możesz przejść. Aha! Hello, babciu, nie możesz przejść przez okno, nara!
Stay out of my house, you little brat!
Tylko pewnie teraz do kuchni będziesz szła. A, dobra, ja tak tutaj nie mogę sobie przejść, dobra, dobra. Hmm, co można zrobić z trampoliną, żeby ją tutaj zepsuć? Na pewno jakieś, nie wiem, sprężyny wyjąć, czy coś takiego, nie? Jakiś klucz tutaj by się przydał, czy coś takiego. Do tej roboty. Zawsze coś w kuchni generalnie leży, więc ja lubię do kuchni zaglądać.
What should I wear to the masquerade party?
Łup.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Łup. Yy, no dobrze, babciu, tam się gadaj do siebie, wszystko super. Ale czy my mamy... Potrzebuję jakiegoś fanta, jakąś pierwszą rzecz, która mnie, no wiecie, naprowadzi na dobry trop, co ja muszę w ogóle robić, bo powiem wam szczerze... No, mało pomysłów mam, mało pomysłów. Gra mi nie podpowiedziała nic, i tak dalej i tak dalej. Mogłem zobaczyć w sklepie, co jest w sumie za przedmiot jakiś do kupienia, bo on zawsze sugeruje, co wtedy trzeba, wiesz, jak, co, jak możesz sugerować coś, gra, co możesz kupić, to w tym momencie oznacza to, że będziesz mógł też to znaleźć tutaj. I się pewnie ci tutaj... Czekajcie, bo mi głowę ucięło. Przyda.
Zawsze wiem, jak on stoi z tym trapem, z trapem, jak takie, wiesz, jak takie zombie. O, ręce do przodu ma i tyle. Normalny człowiek by to trzymał sobie tak normalnie, nie? <laughs> I sobie z tym cisnął, a ten trzyma przed twarzą. Ale w sumie dobrze, że trzyma przed twarzą, tak to bym nie wiedział. O, co to? Nitka jakaś? Co ja mam z tym zrobić? Po co mi nitka do trampoliny? Co ja mam z tym zaszyć ją? Co, co, ja nie, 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 nie czaję tutaj jakiegoś yy, połączenia. Można zrobić jakąś dziurę na przykład i coś tym zatkać? O, to było też. To mogę, to to się może przydać. Tego nie było wcześniej tutaj. Cóż to jest? Hmm. Hello, hello? Ej. Hello, hello? Hello, kolejny lustra. Witam, witam bardzo serdecznie. Dobra, no łomie też się nie przydasz generalnie. Halo, pułapko, no wiesz ty co? Jak mogłaś mi to zrobić? Naprawdę skandal. Skandaliczne zachowanie z twojej strony. O! Nie, no!
I will hang you by your tail, you rat!
Stałem za oknem, babciu! No co ty nawet nie otworzyłaś tego okna? Halo? Okno? Halo?
Will definitely be in the air.
Dobra, dobra, poskakali sobie na tej trampolinie znowu, musiałem to obejrzeć.
Oh, and most of all, a perfect world with no bratty kids around.
Ja to bym chciał jednak zobaczyć ten scyzoryk, który tu był, o, znowu.
Oh.
Ten nożyk do paczek, dobra. I co jeszcze tam znalazłem? To nitka gdzieś, ta nitka była, ta nitka, nitka, nitka. Gdzieś tutaj byłaś nitko, nie? Spróbuję zgarnąć moje fanty, które miałem wcześniej, no bo babcia mi po prostu, ja nie wiem, co to okno sobie wyobrażało, ale no ewidentnie jest niesprawne, nie? O, nitka, witam, witam, nitko, dobra. Zabieram te tutaj artefakty moje i idziemy przetestować na trampolinie. Zobaczyć, co można zrobić. To jest w sumie takie trochę śmieszne, jak teraz tak pomyślałem o tym, bo jestem dzieckiem, chcę zrobić jakiegoś pranka, idę do tego domu i nawet nie wiem, co zrobić. Muszę coś wymyślić na bieżąco. Nie mam żadnego planu ani nic. No dobra, no, no jest dziura, no rozwaliłem trampolinę, no super, nie? Naprawdę świetne zachowanie, normalnie nie polecam wam tak robić. No zanitkować jej tak sobie nagle nie mogę. Więc trzeba coś innego wymyślić jeszcze tutaj. Czy coś jest w piwnicy? Nie wiem, zawsze jak myślę, że coś jest w piwnicy, to nie ma, a raz na ruski rok tam coś jest i wtedy się zdziwiam zawsze, ale no trudno, na razie tam nie wejdę. A może wejdę? Użyję magicznego zielonego klucza? No. Pierwszy raz praktycznie klucza chyba tego użyję. Bo akurat się zdarzyło, że jest zamknięte, akurat mogę sobie ułatwić życie i wejść tędy. Halo? Halo?
Nie działa, nie działa, no ja, ja wam nie powiem, co mam zrobić. Wyrzuciłem ten klucz już po... Nara, nara kluczu, nara. Babciu, nie, nie dam się nabrać na kolejne okno, absolutnie nie. Tym bardziej na otwarte się nie da nabrać, nie, nie, nie. Ej, babciu, ty tam zoomujesz, co jest? Boże, dobra, uciekam w drugą jednak, dobra, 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 wygrałaś. Ej, nie mogę tędy przejść, halo.
I will punish you, you little rascal.
Dawać mi przejście. Szybko, szybko, szybko. Dobra, idę zobaczyć szybko jeszcze w piwnicy, czy nie ma jakichś tam, nie wiem, jakiegoś y, materiału na przykład, czy czegoś takiego dziwnego. Halo, halo? Halo, dobra, nie, nic tu nie ma chyba, coś by tu było na widoku raczej. Yy, no tutaj nic nie było. Gdzie coś może być? Może w jakiejś jej sypialni, jakieś, nie wiem, prześcieradło czy cokolwiek? Szopa może? Szopa, szopa, szopa w sumie, no właśnie, szopa, nie? W szopie zawsze są jakieś gratisy, gratisowe rzeczy. Co jest w szopie? Halo, inspekcja? Nic tu nie ma? Dobra, nara, zabieram trapa. Nara. Wracam do chaty. Witam, witam. Witam, witam. Babciu! Sorry, babciu, nie mogę dzisiaj rozmawiać. Idę nara. <laughs> Żegnam. Żegnam panią. A! Drabino, jak możesz mi to robić? Jak? Halo? Nie umiem dzisiaj grać, ja nie wiem, co się ze mną dzieje, naprawdę. Dobra. Reset mózgu, lecimy, co się dzieje? Mm, gdzie może być cokolwiek? Czego ja mogę użyć? Nie wiem, muszę sobie dać jakąś podpowiedź, bo powiem wam, nie wiem nad czego szukać. Nie wiem, czy mam szukać po szafach jakiegoś prześcieradła, czy tam jakieś sukienki, nie wiem. Powiem wam, to może być bardzo ciężkie, wydaje mi się. Ale no mamy, mamy dobry start, mamy, mamy dwa przedmioty jakieś takie na pewno przydatne. Nawet jednego mogliśmy użyć już. Wystarczy, nie wiem, tylko jakąś... Pewnie trzeba jakąś taśmę znaleźć na sto procent. Albo jakąś, nie wiem. W poprzednim levelu musiałem użyć taśmy, którego jeszcze nie widzieliście generalnie, bo on będzie następnego tygodnia. Ale w poprzednim levelu musiałem użyć taśmy, nie mogłem jej znaleźć. O! Co my tu mamy? Jakiś taki, ten taki strzywaczek, taki ten, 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 to, to, nie wiem jak to się nazywało. To się strzywacz nazywa, nie? Co strzela takimi tymi gównami. Czy może nie strzela, tylko przykładasz i przybija ten taki metalowy dzymbelek. Chyba strzywacz jakiś, no. Taki duży strzywacz w sumie, no tak, bo są takie, takie do naciskania, takie, takie malutkie, no właśnie. Takie duże i takie małe. Dobra, mogę tego użyć, tako? Tako z bomby?
Nie no, tak nie za bardzo, no. Nigdzie tutaj nic mi się nie wyświetla. O Boże, muszę coś jeszcze znaleźć do tego? No wam powiem, już się nie wiem, pokoje mi kończą chyba normalnie. Gdzie ja jeszcze nie byłem? Tutaj jeszcze nie byłem? Nie no, tu chyba byłem nawet właśnie. Tutaj jeszcze nie byłem? Piła, młotek. Ej, tutaj coś się świeciło? Nie. Jest tylko jakaś czasoprzestrzeń, dziura w czasoprzestrzeni, po prostu inny kolor jest, dobra. Nieważne. Aaaa!
What are you doing in my house, you little brat?
Zawał, babciu, co ty robisz? Chryste panie, spokojniej trochę! Wolniej proszę!
Bratty kids around.
Jumpscare za nami generalnie, no nie powiem wam, troszeczkę się przestraszyłem.
Oh.
Raczej było widać, że takie no troszeczkę, troszeczkę scary to było, no nie powiem, tak się totalnie nie spodziewałem. O, w ogóle to było w tym samym pokoju? I tego nie zauważyłem? A, bo w sumie wychodziłem tędy. Chodziłem tędy i nawet nie zauważyłem, że tutaj coś leży. Ma, to ma sens, to ma sens, dlaczego tego nie zauważyłem, ale dobra. To nie zmienia faktu, że dalej potrzebuję... Jeszcze czek... Aaaa! Trap! Nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem czemu myślałem, że może to <laughs> mogę otworzyć. W ogóle nawet na to łóżko się wejść nie da. Nieistotne, nieistotne, nieważne. Coś jeszcze muszę znaleźć. Muszę znaleźć jakąś, jakąś szmatkę, nie wiem. Coś, coś jakiegoś, nie wiem. No tu jest ta, ten, to coś. Ta niteczka, dobra. O! O! O, to wyjaśnia wiele spraw, wiele rzeczy. O! Ten, ten trampolin miał jakiś kolor, nie? Ale on był chyba niebieski. No nie? Tam tutaj za oknem powinienem zoba- mógł zobaczyć. On był chyba niebieski, to miałem dobrą nitkę chyba. Może muszę tam wszystkie nitki, nie wiem, znaleźć. Nie wiem, wezmę, dobra, wiemy, że to jest tutaj są te nitki, dobra, to wydaje mi się, że mamy wszystko, tylko jakoś też trzeba tego mądrze użyć, bo tutaj już nic innego na tym levelu nie widziałem. Jakoś tutaj trzeba coś, nie wiem. Jakoś to trzeba ogarnąć. No właśnie, ta trampolina jest niebieska. To powinienem móc użyć jakoś, nie wiem, tej nitki. Akurat jest niebieska nitka, no to nie wiem. Czarnej tam nitki nie było. Nie wiem, wezmę, wezmę resztę nitek generalnie, bo powiem wam, nie wiem. Może tamte da radę użyć, może tych nie da rady użyć, może musi być jakiś inny kolor, nie mam, nie mam pojęcia, może w jakimś kolejności trzeba ich użyć. Kto tam by to wiedział, co tam się trzeba zrobić, zobaczymy. Może coś jeszcze przy okazji znajdę? Halo? Halo, jakieś zba- item zbawienia? Coś? Cokolwiek? Nie? Nie? Petarda, nie? A petardę sobie mogę wziąć. Mogę sobie strzelić bufa, bum. Bum. Fajnie, że nie ma dźwięku. Dalej poprosiłbym o dźwięk na petardzie. To jest bardzo istotne, żeby petarda tutaj miała dźwięk. Naprawdę bardzo istotne. Doprawdy, powiadam wam, najważniejsza sprawa. Babciu, nie tym razem, please, please, Boże.
I will make sure you never bother me again.
Boże, widać mi tam na dachu, widzicie? Hejka, babciu, co tam? <laughs> Hejka?
Chcę zobaczyć się znowu na kamerce, babciu, pokaż się. Pokaż mnie tutaj. O, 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 ban, trudno, no. Wystarczy mi już. Boże, op, okno, Boże, no nie spychaj mnie, Chryste Panie. Popchnęło mnie na kilometr. Jeszcze drzwi zamknięte są, oczywiście, no. Nie mogę nawet wejść znowu na górę. W sumie drabino, pomóż mi. Pomóż mi w tych nieludzkich chwilach tutaj chociaż. Dobra. Tutaj był ten pokój, z tego co pamiętam chyba. Albo w drugą stronę? Kurczę, chyba w drugą stronę. W drugą stronę marsz, szybko! Halo, halo? Babciu, nawet, nawet o tym nie myśl. Nie, to, to na pewno było... Nie, Boże, już nawet nie wiem, w którą stronę to było. Ej, tu jest... Nie, to nie jest żadna taśma, dobra. Eee, hmm. Włóczki, no. Włóczki, niteczki! Zestawy do szycia, gdzie jesteście? Zgubiłem was. Wybaczcie, ale was zgubiłem. Halo, no. Halo! Babcia mnie goni, co? Co jest? O, tutaj są, tutaj były. O, dobra, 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 dobra. Szybko, szybko. Cyk, cyk. I dobra, tamtędy nie da rady wyskoczyć, więc wyskoczę tędy. Dobra, łop. O, chodzę trochę, trochę po niczym, ale to nic. Nie martwcie się tym. Piątego dnia Adrian Clarson powiedział, możesz chodzić po, po, po czym chcesz. I tak się stało. Yy, Okej. Te włóczki są do kitu, nie, nie mogę ich użyć na niczym. Wezmę niebieską, bo najbardziej, najszybciej wydaje mi się, że ona będzie potrzebna. Ale no jeżeli, nie wiem, no wszystkie cztery, no po coś one muszą być, to po co one są? Powiem wam, nie wiem, zaglądam tutaj do kurczę już każdego okna. No mi się wydaje, że ja już tutaj nic nie mam do wymyślenia, no są te włóczki, no tutaj, nie, nie wiem, no werkę aferkę mogę... Ała, ten trap był aktywny? Boże, wszystko mi tu bije dzisiaj. Mogę wziąć sewerkę aferkę, może, nie wiem, koniec końców mam spalić tą trampolinę, nie wiem o co chodzi. Wezmę drabinę jeszcze w razie czego. I nie wiem, co ja jeszcze mogę znaleźć tutaj. Na pewno babcię mogę znaleźć. Babciu, zjedz drabinę, masz, poświęć się dla mnie. Okej, nie podziałało, kompletnie nie zadziałało. Niedobrze. Bardzo niedobrze. E, wyskocz, please, okej. Okej, uciekamy szybko przed babcią. Babciu, moja drabina tam jest. Nie myśl sobie. Ty, kak- tu się kaktus świeci, co jest? Ty, tam się kak- kaktusa trzeba podłożyć. Wszystko jasne, wszystko się wyjaśniło. Zawsze jak, mi się, zawsze jak czegoś nie mogę znaleźć, to zawsze na ogródku jest. Praktycznie zawsze chyba. Dobra. Ja ci nie ufam, babciu, że ty mnie nie możesz przez te barierki tutaj złapać, bo ty na pewno możesz mnie przez nie złapać. Nie ma w ogóle takiej opcji, że nie możesz. Jak mogłaś przez zamknięte okno mnie złapać, to już, już ci nie wierzę.
Stay out of my house, you little brat!
Autentycznie ci nie wierzę już dzisiaj. Dobra, wszystkie włóczki tu nawalone. No i mamy kaktusa, no patrzcie. Patrzcie, jaki giga fajny kaktus, no koks. I co, mogę teraz tego użyć?
No i super. I to mogę... Tego nie mogę użyć? Mam już iść? To po co mi to było? Co za gówno. Myślałem, że mam tego użyć, a tego nie mogę już użyć. Co to za żal? Szukali mnie. Czekamy, co się stanie, no. Mamy tutaj piękny widok. Pokaż babciu, co tam będziesz robić w tej trampolinie. A my, no co, odkładamy, puszczamy kierownicę. Rozkładamy fotel. O nie, babciu, nie! Widziałem, że biegniesz do mnie, spokój się. No już daj mi chwilę, daj mi chwilę relaksu w życiu, no. Dobra, zobaczymy się, jak już będzie tutaj robić dziwne rzeczy. No babciu, idziesz tam? Ile mam czekać? Szybciej! O!
Oh, look at me, Francis! <laughs> Oh, I'm climbing!
No skacze, idzie, idzie mój kaktus. Wystaje nawet.
Oh, oh, ow!
Wystaje poza!
Ow! Help! Oh, ouch! Oh! Ow! Ow! Oh! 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 No! Francis! Oh!
<laughs> Zaplutek musi wyciągać. Myślałem, że ona raz podskoczy i się całe zawali do tego kaktusa, ona tam na nim skakała po cały czas, Boże. No. No wam powiem, byczki, no. Co jak co, ale jednak na kaktusach to się znam, no. No co ja mogę powiedzieć, no. Cóż, byczki, mogę powiedzieć, no generalnie. Poziom zrobiony. A, czas odlatywać, więc do zobaczenia w następnych Scary Teacherach, Scringerach i innych zaplutkach. Nara! Czemu nie odleciałem? Halo? Gdzie są moje skrzydła?